Ho, ho, ho! Dzień dobry, przedświątecznie Justyna. Jak tam u Ciebie przygotowania?
Dzień dobry. Ja dzisiaj jestem w wersji choinkowej. Sweter pożyczyłam od córki, żeby dodać autentyczności opowieści o klimacie rodzinnym, więc Państwo wybaczą tę niezobowiązującą atmosferę przygotowań z nad uszek, z nad pierogów i barszczu. Witamy się z Państwem w przededniu Wigilii, którą świętować będziemy po swojemu, ale dzisiaj jeszcze można w wersji niezobowiązującej, świątecznej.
No super. Ja już zaczynam spotkania rodzinne, dlatego dzisiaj musimy się streszczać. Ale słuchaj, takie mam pytanie do Ciebie. Jak to jest? Czy możemy sobie pozwolić na gorszy dzień nawet w święta? Co socjolog, pani socjolog, pani doktor na to?
Myślę, że moglibyśmy sobie nie chcieć pozwolić, ale one te dni niestety nadchodzą i najczęściej znienacka.